Witam was serdecznie, moi drodzy, w nowym odcinku, bardzo specjalnym odcinku, ponieważ pierwszy raz robię Q&A, <laughs> czyli pytanie i odpowiedź. Taka bardzo popularna formuła w USA, a robię to z powodu tego, że w końcu wbiłem 1000 subskrypcji na moim kanale. Jest to dla mnie bardzo ważny moment i z tego powodu trzeba zrobić coś innego, coś bardziej szalonego i poznacie mnie bardziej, zobaczycie, kim jestem, dowiecie się może czegoś ciekawego. Jakiś czas temu na Instagramie zadałem wam pytanie, żebyście po prostu mnie o coś zapytali, o coś, co was interesuje i być może chcielibyście poznać odpowiedź i nie spodziewałem się, że dostanę tyle fajnych i szalonych pytań. <laughs> Dlatego uważam, że ten odcinek będzie naprawdę, naprawdę fajny. Więc bez zbędnego przedłużania jedziemy z pytaniem numer 1. Jaka była najdziwniejsza wiadomość na social media, jaką otrzymałeś? <laughs> No więc słuchajcie, tutaj historia jest dosyć szalona, bo w momencie, kiedy się wprowadziłem do Warszawy, to było jakieś 7 miesięcy temu, dostałem na social media takie zapytanie. Mianowicie gość odezwał się do mnie w sprawie masażu. A tak naprawdę chodziło mu o to, żebym przyszedł do jego domu, bo on chciał mnie wymasować. I wiem, jak to brzmi, ale posłuchajcie dalej. Ten chłopak po prostu zajmował się fizjoterapeutyką i chciał po prostu na kimś potrenować. I napisał mi dosyć długą rozprawkę, że chce się uczyć. I wiecie, ja lubię pomagać i się zgodziłem. Umówiłem się z nim na konkretną datę i godzinę, ale tak kilka dni później porozmawiałem ze swoim kolegą Augustynem i powiedziałem mu generalnie, że jakiś chłop mnie zaprasza na masaż i ten Augustyn na mnie spojrzał <laughs> i powiedział, że mam nie iść. I ja tak zacząłem sobie myśleć, ale czemu? Dobra, może masaż, koleś będzie mnie masował u niego w domu, no może to być dziwne. Nie? No i zwątpiłem i po prostu napisałem mu wiadomość, że się nie zgadzam. On zaczął do mnie pisać jakieś długie nowele i tak jakby mnie błagał o to, że po prostu mam tam przyjść. Teraz nie wiem, o co tak dokładnie chodziło, ale to było mega creepy i ostatecznie go po prostu mu nie odpisałem i finalnie nie poszedłem na ten masaż, ale no wiecie, no jak kogoś prosisz, to jak ktoś odmawia, no to po prostu już koniec i kropka, ale jak dalej go po prostu bombardujesz wiadomościami, że to jest sprawa życia i śmierci, no to to już jest po prostu moim zdaniem dziwne. Także tak się to skończyło, nic mi się nie stało, jestem tutaj dalej. Lecimy z numer 2. Dlaczego wyglądasz jak Ricardo z Formuły 1? To pytanie mnie po prostu rozwaliło, ponieważ musicie wiedzieć, że normalnie raz dziennie po prostu ktoś mi zwraca uwagę, że wyglądam jak Ricardo z Formuły 1. Po prostu jestem do niego podobny i nawet <laughs> ostatnio miałem sytuację, w której poszedłem tutaj nad Wisełkę na Warszawie, po prostu się zrelaksować, wypić sobie browarka i było 20 pijanych Irlandczyków, no w podobnym wieku do mnie. Gość po prostu krzyknął, że hey man, you look like Ricardo! I wszyscy momentalnie wstali i zaczęli mi śpiewać. Namawiali mnie, żebym tam do nich poszedł i sobie wypił z nim browara, ale ja jakoś odpuściłem i po prostu zawinąłem się i nie chciałem im przeszkadzać, wiecie, oni już też byli pijani. Do czego dążę, to no, że po prostu tak wyglądam, no bo jestem podobny i cieszę się z tego tytułu, bo zawsze to buduje jakieś fajne sytuacje w moim życiu. Także tak, jestem podobny i no i robię Formułę 1, więc Więc dobrze. Dlaczego nie wrzucasz już treningów z twoim szwagrem? Bardzo dobre pytanie dla tych, którzy mnie oglądają od jakiegoś czasu. Mój szwagier Szymon to jest osoba, która zaczynała ze mną ćwiczyć już od małego dziecka. Kiedy ja byłem chudy, on był mega gruby, mieliśmy po 12-14 lat, już nie pamiętam. Razem zaczęliśmy ćwiczyć i trwało to praktycznie do ubiegłego roku, jak mieszkałem jeszcze w Holandii i uwielbiałem z nim robić naprawdę swoje treningi. Jest dla mnie inspiracją, ma inny styl trenowania, można się od niego dużo nauczyć i wspieramy się razem aż do teraz. Niestety teraz mamy kontakt tylko na WhatsAppie, a powód jest taki, że po prostu ja się wyprowadziłem z Holandii i fizycznie tu nie mogę z nim już trenować, bo on tam jeszcze został. On tam został. No i nie możemy robić treningów razem, ale naprawdę z całego serca wam życzę, żeby po prostu w waszym życiu była taka osoba, z którą możecie tak konkurować, tak się wspierać w trudnych momentach i rywalizować. Serio, ten czynnik rywalizacji, kiedy on mi wysyła foty i mówi, a jak to, a ja teraz 110 na klatę na 8, a ty jak tam? I wiecie, to jest takie, chcesz aż kurczę go wyprzedzić i po prostu cisnąć, nie? No ale summa summarum, dalej mamy kontakt i jak tylko przyjedzie do Polski lub ja do Holandii, to od razu na pewno wybierzemy się na trening i coś nagramy, coś wrzucimy, bo z nim jest zawsze dobra beka. Numer 4. Dlaczego nie robisz już vlogów? Kiedy ja zaczynałem YouTube'a 3 lata temu, jedyną formułę, jaką znałem, to był zwykły vlog. Ja sobie bardzo cenię profesjonalizm i zawsze starałem się to ubierać w ładne szoty, żeby to po prostu było ładne i bardziej się na tym skupiałem niż po prostu na dawaniu jakiejśkolwiek wartości, nawet w tym vlogu. W dzisiejszym YouTubie, w dobie TikToka i short, kiedy ten content musi być bardzo angażujący i coś dawać, to uważam, że vlogi już po prostu nie są modne i ludzie już tego nie oglądają i stwierdziłem, że już dalej nie będę robił tej formuły, aczkolwiek bardzo ją lubię, lubię vlogować, ale nie mógłbym tego robić na dłuższą metę, bo to zawsze biegasz z kamerą. U nas w Polsce ludzie jeszcze na to czasem dziwnie patrzą i gadasz do tej kamery. Nie zawsze bateria jest naładowana, nie zawsze ją masz przy sobie. Żeby zrobić naprawdę takiego vloga, to jest dużo, dużo, dużo pracy. No i nie robię! Przerzuciłem się na inną formułę i mam nadzieję, że Wam się podoba. Jest to głównie dawanie wartości i uczenie Was fitness, diety, motywacja i tak dalej. Jeśli chcielibyście, żebym wrócił do vlogowania, to dajcie znać, to może nagram jakiegoś vloga tak, żebyście zobaczyli, jak wygląda mój dzień teraz, jak kogoś to generalnie interesuje. A jeśli nie zobaczę takiego komentarza, to jest dla mnie znak, że mam po prostu tego nie robić. Bo po co coś robić, jak nikt tego nie ogląda? Słuchajcie, no YouTube to nie jest prosta rzecz, to już wam mogę powiedzieć i do tego trzeba dobrego podejścia. Trzeba po prostu pogodzić rzeczy, które ty lubisz, ale też rzeczy, które twoi widzowie lubią. A ja widzę po prostu po swoich wyświetleniach, że w momencie, kiedy ja daję fajną wartość na temat siłowni, to jest o wiele bardziej oglądane niż po prostu taki vlog. Czy jest coś w twoim życiu, co się teraz mocno stresuje?
Kochani, moja firma mnie stresuje. W momencie, kiedy odszedłem z pracy na etacie i zacząłem po prostu pracować na swój garnuszek, wszystko po prostu się zmieniło. Jeśli masz dobrą pracę, dobrą pozycję, fajnie płatną, to jesteś po prostu bezpieczny w jakiś sposób i nie musisz myśleć aż tak mocno, co się wydarzy jutro. A w momencie, kiedy zaczynasz pracować na siebie, jeszcze jak jesteś w takim zawodzie jak twórca internetowy połączony hybryda z trenerem personalnym, to jest po prostu cały czas praca. To jest marketing, to jest sprzedaż, to jest prowadzenie, to jest montaż, to jest pisanie social mediów, to jest pisanie newslettera, to jest wymyślanie filmów, to jest po prostu cały czas coś się dzieje. I w etapie, w którym ja jestem, tak naprawdę na początku swojej przygody, chociaż trwa to 3 lata, to wszystko muszę robić sam, ale na szczęście jest jedna osoba, która mi teraz pomaga i przejmuje część moich obowiązków, ale cały czas to mnie stresuje, żeby po prostu filmy były na czas, żeby posty były na czas, żeby moi pacjenci dostawali wiadomości na czas. To jest cały czas walka z tym, żeby dowozić po prostu wartość. Są momenty w tygodniu, w których ja po prostu nie umiem się wyłączyć i cały czas myślę o tym, co ja zaraz będę musiał nagrać, dopowiedzieć, dograć, dotytułować i tak dalej. Jest to bardzo stresujące, ale nie narzekam, bo nagroda jest naprawdę wysoka, więc będę to robić, chociaż jest tak ciężko, <laughs> ale my Polacy lubimy po prostu narzekać. No, to jest ta rzecz, która mnie stresuje. Tylko to, bo w sumie poza tym wszystko jest git. Czy zdarza ci się prokrastynować i nic nie robić w ciągu dnia? Słuchajcie, ja jestem osobą bardzo produktywną i jeśli nic nie robię, to po prostu coś we mnie się gotuje i ja jestem po prostu na siebie zły. Ja nie lubię tracić czasu. Ja już o 6:30 się budzę, zaczynam swój dzień od czytania książki, później uderzam w sport, na jakieś bieganko, wracam, robię sobie zimny prysznic, dalej zaczynam sobie pierwszą godzinę mojej pracy, kolejna godzina sportu, wracam, znowu jest praca i teraz umówiłem się z Moniką, że po prostu po 16 już kompletnie mam nic nie robić, mam po prostu mieć czas dla siebie, ale uwierzcie mi, że mi wtedy jest najzwyczajniej trudno. Ja czasami biorę pieski i uciekam z nimi na zewnątrz, na spacer, żeby po prostu jeszcze komuś coś tam dopisać, jeszcze komuś coś tam odpowiedzieć, coś może jeszcze wymyślić i zapisać tylko tak w notatniku, żeby zrobić na później, żeby po prostu jeszcze bardziej pchać ten interes, więc w moim życiu z ręką na sercu nie ma czegoś takiego jak prokrastynacja. Jedyny czas, jaki przeznaczam na przeskrolowanie social mediów, to jest ewentualnie przy śniadaniu, jak jem posiłek, to wtedy lubię sobie coś obejrzeć, to jest moment nieproduktywny i tyle, ale to troszeczkę się wiąże z punktem poprzednim. Jak masz swoją firmę, to po prostu chcesz wykorzystać każdy moment, każdą godzinę, każdą minutę poświęcić na to, żeby po prostu pchać tą firmę do przodu, żeby odnieść jakiś sukces i to wymaga naprawdę dużo pracy i nie ma kompletnie miejsca na opierniczanie się. Ciśniemy, ciśniemy, bo chcemy po prostu odnieść sukces. Bo jeśli chcesz być szczęśliwy, musisz się spełniać w swoim życiu, a ja bardzo się spełniam, robiąc to, co robię, więc prokrastynacja. Jakbyś miał jednym słowem określić swój lifestyle, to jakim?
Jakby to miało być jakieś słowo określające mój lifestyle, to będzie to... Moje życie jest aktualnie szybkie. Cały czas coś się dzieje. Po prostu nie ma chwili, żebym odpoczywał i wiecznie mam poczucie, w którym nie mam czasu. Nie wiem, co tu dalej powiedzieć. Szybko, po prostu szybko. Bardzo dużo się dzieje. Bardzo dużo się dzieje i to mi się podoba. Nie lubię nudy, nie lubię się nudzić i nie lubię nic nie robić, więc <sighs> działamy. Jak Ci się podoba w Polsce po 10 latach w Holandii? Słuchajcie, moi drodzy, tutaj troszeczkę to rozwinę, ponieważ to wymagało ode mnie nagrania specjalnego odcinka, bo ja generalnie mieszkałem 10 lat w Holandii, w międzyczasie zjechałem już do Wrocławia na rok i to był bardzo dobry rok w moim życiu. Niestety nie poradziłem sobie wtedy, musiałem z powrotem wrócić do Holandii i teraz znowu wróciłem do Polski. Jest to moje drugie podejście, z którym spróbuję wrócić z emigracji i osiedlić się w Polsce. Jestem już tu 7 miesięcy i uważam, że to była najlepsza decyzja w moim życiu. Kiedy ja pierwszy raz wróciłem do Wrocławia, ja miałem wtedy 24-25 lat. W ogóle nic nie miałem w głowie, a jedyne, co mnie interesowało, to jak zaliczyć dobrą imprezę. Teraz mój mindset totalnie się zmienił. Otworzyłem swoją firmę, robię swój biznes, staram się, widzę, jak to wszystko progresuje i po 7 miesiącach tutaj uważam, że Łomianki, bo to jest miejsce, w których mieszkam, to jest pod Warszawą, to jest bardzo fajne miasto, w którym totalnie się odnalazłem. Znam już tu moją siłownię, znam tu już moją ulubioną kawiarnię, znam już tu moją ulubioną trasę do biegania. Jedyne, co mi się nie podoba, to mentalność ludzi w Polsce, bo jest to tak jakoś, wiecie, no niemiło, każdy jest dla siebie po prostu agresywnie nastawiony. Mieszkałem 10 lat w Holandii, tam było zupełnie inaczej i tam jest bardziej taki mindset, że ludzie chcą ci pomóc, ludzie są dla ciebie mili, a tu jest zupełnie inaczej i to mi się nie podoba, ale poza tym jeszcze raz podkreślę, że przyjazd do Polski to była najlepsza decyzja w moim życiu i niech tak zostanie. Lecimy dalej. Let's go. Ile zajęło ci urządzanie nowego biura? Ile to kosztowało? Przede wszystkim muszę coś wyjaśnić. To nie ja urządzałem to biuro, tylko Monika. Jakiś czas temu wyjechałem do Sopotu na kawalerski mojego przyjaciela Dawida, serdecznie go pozdrawiam. Kiedy ja zajebiście się bawiłem nad polskim morzem, Monika postanowiła zrobić mi prezent i zbudować mi nowe biuro. To dla mnie naprawdę dużo znaczy, ponieważ zawsze chciałem mieć swoje biuro. I słuchajcie, tutaj może widzicie ścianę za mną i te ramki, ten zielony kolor, ten mikrofon, ta lampa. Przygotowała dla mnie biuro. W momencie, kiedy ja wróciłem, taki, wiecie, na kacu, zmęczony, wybawiony, z Sopotu, wszedłem tu do domu, kazała mi zasłonić oczy, wprowadzała mnie do góry po schodach i ja kompletnie nie wiedziałem, czego się spodziewać. Myślałem, że coś po prostu nasyfiłem, coś nie zrobiłem. Otworzyła drzwi i ja tu wszedłem i otworzyłem oczy i zobaczyłem nowe biuro, to po prostu mi łzy poleciały. Wiecie, kiedy dla was robi druga osoba coś, spełnia wasze takie malutkie marzenia, to po prostu jest kozackie uczucie. I życzę wam, żebyście też to kiedyś poczuli. Mam nadzieję, że też w waszym życiu jest osoba, która tak robi. A jeśli nie, to po prostu ją znajdźcie i odpowiadając na pytanie, nic nie straciłem na to biuro oraz ja tego nie robiłem, więc nie wiem, ale na pewno dopytam Moni i zostawię komentarz na dole, bo Jeszcze raz dziękuję za to. To było bardzo miłe. No i słuchajcie, mamy już długo, jest już 9 pytań za nami, mam nadzieję, nie wiem, ile tam minęło minut, mam nadzieję, że odcinek nie będzie długi. Więc pozwólcie, że odpowiem na ostatnie pytanie. Jaki jest teraz twój cel, jeśli chodzi o siłownię? I dziękuję za to pytanie, bo wreszcie jest coś o fitness. Ten kanał jest o fitness, więc moim celem jest teraz przymasować. Aktualnie ważę 91 kg, więc brakuje mi tylko 9 kg. Mam czas, żeby to zrobić do kwietnia, więc to jest naprawdę sporo czasu. Chcę zobaczyć, jak będę się czuć, mając 100 kilo. Chcę później to zrzucić, zredukować i zrobić naprawdę kozacką formę ever. Więc moim głównym celem teraz jest po prostu przymasować, a po drodze chciałbym po prostu podnosić duże ciężary. 200 na martwy już jest, więc może 200 jeszcze dobić do siadów. No i chciałbym w końcu ten maraton zrobić, albo chociaż półmaraton przebiec, bo dalej biegam i uważam, że to jest naprawdę fajny, wydolnościowy sport, który przynosi nam nie tylko dobrą kondycję, ale daje dużo endorfin, a ja kocham endorfiny, kocham się dobrze czuć i nie wyobrażam sobie dziś nie wychodzić z rana i nie pobiegać. Więc półmaraton i stuwa i zobaczymy, co dalej. Trzeba sobie stawiać cele, bo cele w naszym życiu wprowadzają taki porządek i spokój. Jeśli masz jakiś cel w swojej głowie, to po prostu nie masz takich dni, w których jesteś smutny i zdołowany, bo nie wiesz, co ze sobą zrobić, nie? Ja mam cel postawiony i codziennie staram się do niego przybliżyć i tak po prostu już mam, więc to jest to. Jeśli podobał wam się ten odcinek, koniecznie mi zostaw lajka, zostaw mi komentarz. Chcę wiedzieć, chcę naprawdę wiedzieć, co myślisz o takim Q&A. Nie powiem, bardzo mi się podoba po prostu luźno porozmawiać z wami. Chcę, żebyście mnie poznali. Następny odcinek, który szykuję, jest dla mnie bardzo specjalny. Koniecznie zostaw subskrypcję, żeby go nie przegapić, bo będzie po prostu sztos. Z tego miejsca się z wami żegnam. Dzięki, że zostałeś ze mną do końca, jeśli tam jesteś. I co? Jak zwykle, obserwuję cię i liczę na ciebie. Do następnego. Yo.